Hmm.
Okay. What would Captain Spirit do?
Mm, co ja mogę robić? See power action as is display. Co? Mega clean! Okej, zobaczmy. Super moc, czyszczenie naczyń. E, super czyszczenie.
Crap!
Jesus, what was that? What the hell are you doing in there?
E, to nie był dobry pomysł. I gra się chyba skraszowała. I don't know, man. O nie. O, odcięła się gra, dobra. Dobra, to nie był dobry pomysł, żeby się bawić yy, super tym. Ale nie będę tego cofał, trudno. Zdarza się, co nie? Ale który to jest przycisk? Aha, I can make uh, Captain Spirit's costume now. Maybe I can find what I need around. E, czyli mam tutaj zaplanowane moje niesamowite rzeczy, które muszę zrobić. Come on, come on, come on, dobra. E, czy robisz znowu magiczną coś, ten... Nic raczej nie mogę. Ale spróbujmy. Z... Spróbujmy. Dobra, nie mogę nic tu zrobić takiego super mega niszczenia. Ale coś mogę, dobra, coś jest. Pulverize. Czy to dobry pomysł? Czy to dobry pomysł? Czy normalnie je wyrzucić, czy robić czary?
The beer can monster cannot be.
Dobra. Zranisz się. I...
Seriously?
Dobra, nic się nie stało na szczęście. E, at, at ice, ice cream. Co tam jest? George List. Um, look.
Ooh, Dad's going shopping.
Tata idzie na zakupy. Zobaczmy, co napisał. Sugar, paper, battery, coffee, beer, milk and barbecue chips. Czyli po kolei dla tych, co nie umieją angielskiego, z dedykacją dla koleżanki, która nie umie angielskiego, tam co strasznie ogląda te moje filmy chyba. Cukier, papier, bateria, kawa, piwo, mleko i chipsy z sosem barbecue. No, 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 proste, co nie? Dobra. Dodajmy lody, napiszmy lody.
Let's see. What do we need?
Napisz tam lody. Dobry, dobry pomysł. Napisałeś tam dobrze? <laughs>
That should be enough.
Cookie dough ice cream. Czy to są y, lody z jakimiś kawałkami y, ciastek? O to chyba chodzi? Nie wiem dokładnie. Dobra, tatek tam, tateł ogląda ten mecz.
I've never seen a beaver Around here.
Beaver Creek, the best damn town in America. Ho. Ciekawa, nie wiem, czy to jest pocztówka, no chyba coś w tym stylu. Kartka taka, co nie, ta pocz ten. Zobaczmy do lodówki, co jest w lodówce. Mac and cheese. Cook? Czy, czy jest teraz ten sens? Zjedliśmy jajecznicę i gotować ten. Nie, no. Chyba że... Nie, jego tata jadł wtedy?
Damn, you're on fire.
Nie wiem. Zobaczmy, co tu jest na tym, na półce.
Chris, these are the most important numbers for you on this list. Oh yeah, <laughs> cool story that.
Chris, to są najważniejsze numery na tej liście, co nie? No, czyli tak, mamy... Co tu mamy? Bar... Bawa Pizzeria, Pizzeria Bawa, Reynolds i That Cell Phone pięć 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 sześć osiem dziewięć sześć trzy siedem dwa. To może się przydać. Yy, śmieci możemy wziąć ze sobą już chyba, tak myślę.
Ugh, I hate that beer can smell.
No i poprawnie. No. No. Może być. Ktoś wyrzuci te śmieci. Eee, zobaczmy, co my to jeszcze możemy tutaj ten. Mamy laptopa.
What the fuck is this?
E, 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 e.
Goddamn Carrie!
Gdzie przy dziecku tak przeklinać?
Ah, I need a PIN code. What is it?
Eee, kurde, nawet nie wiem, wiecie, no, nie wiem, co mam zrobić tutaj. E, coś tam miałem, coś mi wyskoczyło. Czy ja miałem jakiś ten? Jeszcze raz podnieść. Skoczy mi? Pin incorrect. O. Uff. Trudno. Zobaczmy laptopa. Look.
Hmm. Dad is too busy to care if I go online.
Czy się kamerka świeci w tej chwili? Tak mi się wydaje, że jakby kamerka się świeciła.
There's my hot dog man.
Wow.
I can't see Dad selling homes.
Co, jego tata chce sprzedać dom? No to tak, tak to wygląda trochę. Co my tu mamy jeszcze?
Whoa, is he getting us tickets again? Best dad.
HeroCon dwa tysiące siedemnaście.
That would be a blast being a freight hopper.
To all employees, za wszystkich pracowników.
Choo-choo.
Czyli jego ojciec pracuje w Beaver Creek. Spoko, dobrze wiedzieć. Może dam większe napisy widoczne dla was. Mm.
Nie prowokować, dobrze, okej. No to takie coś tam ten szef mówi, że tam coś nie prowokować, dobra.
Oh, those are Dad's pages.
Eee, start, start word, co my tu mamy? A, no tak, yy, jak to się nazywało w Ameryce? Koszykówka, właśnie. Yy, no, strona jakaś pewnie z tymi, z wynikami, nie wynikami, czy tam może, nie wiem, czy tam obstawianie, czy coś. Co my mamy tutaj? Lamp. Odpaliśmy ten. Washing machine. Dirty clothes.
Now you will learn your lesson and stay clean.
Dobra, włożyliśmy brudne ubrania do tego. Mm, czy to wszystko? Możliwe, że ci mogą zostać jakiś ten...
Come on. Don't be afraid. Go in there and turn on the heat.
Ciemne drzwi?
But first, put on your magic cape.
Boisz? A, czyli żeby tam, żeby tam wejść, to muszę mieć ten... Jak to się nazywa? Ym, pelerynę tą magiczną jakąś.
We never use this door in winter because of the snow.
Oh yeah, that's how you dominate.
A.
That's it.
Coś tu mamy jeszcze do posprzątania, może?
And that is how you shoot the ball. On fire all night.
Hmm. Maybe I should ask.
A gdyby tak zadzwonić na numer ten ojca? Call pizza delivery, Reynolds, call dad. To może jest sposób.
Damn, you're on fire.
Nie, to nie pomoże. Dobra. Co z tymi drzwiami?
You better not be making any prank calls.
Co? Możemy wyjść na dwór? Ale ma ten, gumowce fajne. Skarpetki też. Wow, ale zarąbiście jest tutaj. Zima taka, ale no... Kurde. Fajne podwór... Bardzo fajne podwórko dookoła las. Czy oni mieszkają gdzieś w lesie? Możliwe. Ale zobaczmy sobie tak, pójdziemy sobie tutaj. Mogę biegnąć? Albo coś w tym stylu? Nie. Teraz kamera się ustawiła tak bardziej... A jest coś, dobra. Tutaj. Możemy biegnąć. Kamera ta tak się ustawiła jak z... w tym... Uh, Life is Strange. Fajnie. Tu nie możemy wejść, okej, trudno. Mm. Tu możemy wejść do środka.
Seek the magic key to unlock the portal to a Another dimension.
Magiczne klucze. Kurde. Samochód mamy.
Oh, I could use this to make some cool armor.
O to weź to. Where? <laughs> O nie. Co ja zrobiłem? <laughs> No kartonie po piwach.
Okay, good start. But now it's time to build the rest of my costume.
Ale mamy zbudować sobie kostium superbohatera.
Can't go anywhere without...
No spoko. Dobra. Czyli jeżeli nawet... Kurde, umiejętny chłopak, naprawdę.
It sucks we don't use this landing bay much. It's so cool.
Yy, podejdziemy może sobie... Czy my mamy jakiegoś tam sąsiada? Chyba tak. To pewnie jakiś sąsiad. Możemy się oddalić od domu?
It's not safe out there. Yeah, Dad, I know.
Nie jest bezpiecznie tutaj. Okej, dobra. Zobaczmy, czy coś mamy w poczcie. Coś mamy.
No way.
Fajnie. Dla... Zabawa dla rodziny, przyjdź do nas ze swoją bronią. A, to chyba nie jest dobry pomysł. Ale miałem to wziąć, czy... Sam nie wiem. Coś tam było, to żebym to mógł wziąć? Czy to ma zostać tutaj? Nie przyjrzałem się.
No way.
Read. No, dobra. Jakiś po prostu pewnie zwykły spam, tak myślę. Niepotrzebny. Robią się w ogóle ten? Ślady? Ty, robią się, kurde. Można podglądnąć, co tam tata ten robi? Nie, można. Znaczy mogę zobaczyć tak przez okno. Siedzi? Siedzi, siedzi. Coś tu mamy. Mamy dużo tych um, takich trochę śmieci. Czy to nie są śmieci, to jest te metalowe są te, te blaty takie. Gra graffiti, aha.
Jerks. Like people don't drink in bars around here.
Nic, nie widzę, co pisze na tym graffiti. Graffiti. Dokładnie, nie wiem, ślepy jestem. Mamy bałwana, czyli tego, tego, jak to powiedział, niszczyciela, możemy go odbudować.
Oh, Snowman. This is sad. You used to be a good enemy. Look at you now. How are you supposed to train me to fight Mantroid like that? What can we do?
No właśnie, trzeba cię odnowić. O, kapsel od piwa na ten, na oczka. Rączkę tutaj. A marchewka? A nie, puszka. No, tak też można zbudować bałwana. <laughs> Kurde. Look. Dobra, zobaczmy. Blow up. Zniszczyć się teraz? O, western.
O kurde. Aż mi pad wibruje, wow! <laughs> Ej, nie spodziewałem się tego. <laughs> Się trochę wystraszyłem. Ale dobre, dobre. Fa- fajnie, że jest jakieś wykorzystanie tego e, wibracji w padach.